Mam na imię Oleg, pochodzę, urodziłem się na Białorusi, w polskiej rodzinie. Po zakończeniu szkoły wyjechałem do Polski, do Poznania, wstąpiłem do Zgromadzenia Księży Chrystusowców. Tam ukończyłem studia, seminarium i poświęcenie kapłańskie. Jeszcze 2 lata pracowałem w Polsce, a już obecnie od 12 lat posługuję na Białorusi. Obecnie w Mińsku, to jest stolica Białorusi, która liczy ponad 2 miliony ludzi, a która ma obecnie pracujących tylko takich, działających 4 kościoły. To jest zdecydowanie za mało, by ogarnąć opieką duszpasterską wszystkich tak naprawdę. Dlatego to nasze Zgromadzenie Księży Chrystusowców od 5 lat podjęło takiego zadania na nowym zupełnie osiedlu tworzyć nową parafię wraz z budową kościoła. I do tej właśnie misji wysłał akurat mnie. Witam Was, drodzy bracia i siostry, kochane dzieci, na tej Eucharystii Mszy Świętej. Czas Wielkiego Postu to jest czas wezwania do przemiany. Dzisiaj liturgia Słowa, Ewangelia pokazuje nam właśnie Chrystusa, który przemienia się na oczach swoich uczniów, który okazuje swoje boskie oblicze. Drodzy, wzywamy Ducha Świętego, by oświecił nas, by otworzył nasze serce na Jego obecność, na obecność Chrystusa żywego, zmartwychwstałego, tu podczas tej świętej liturgii. Bóg, który pragnie wejść w życie każdego z nas, który pragnie przemienić nasze życie, który chce być obecny w każdej chwili naszego życia. Drodzy, to, co nam przeszkadza, to, co jest tą barierą między mną a Bogiem, to jest mój grzech, moja słabość, moje zaniedbanie. Dlatego na każdej mszy świętej na początku stajemy w prawdzie wobec Boga, by Go przepraszać, by stanąć w prawdzie przed samym sobą, by nie bać się powiedzieć: Boże, przebacz mi wszystkie moje przewinienia, bo chcę być dzisiaj z Tobą. Chcę przyjąć te wszystkie dary, które dla mnie przygotowałeś. Módlmy się. Boże, Ty nam nakazałeś słuchać Twojego umiłowanego Syna. Ożywiej naszą wiarę swoim słowem, abyśmy, odzyskawszy czystość duszy, mogli się cieszyć oglądaniem Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim.
Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moje dusze, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. Stoję dziś, moje serce, ręce tak wyciągam w podziwie dla tego, który wszystko dał. Stoję dziś, moje dusze, Panie, Tobie składam, ja chcę być jak Ty. So I stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I'll stand, my soul, Lord, to you surrender all I am is yours. So I'll stand with arms high and heart abandoned in awe of the one who gave it all. I'll stand, my soul, Lord, to you surrender all I am is yours.
Panie, nie jestem godny, abyś wszedł do domu, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Panie, pragnienia ludzkich serc Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź, jak pasterz Woła owce swe i znają Jego głos. Tak wzywasz nas, ludzi męską, za Tobą chcemy iść. Panie pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź.
Serdecznie dziękujemy księdzu gościowi Olkowi Szpieć, który jest proboszczem parafii Świętego Jana Ewangelisty w Mińsku w Białorusi. Oprócz gościa księdza Olka mamy jeszcze gości ze strony sióstr. Mianowicie z Polski przybyła przełożona generalna sióstr misjonarek Chrystusa Króla, matka Ewa Kaczmarek, która wizytuje siostry, a więc sprawdza, czy się dobrze sprawują. Także siostry przez kilka dni stoją na baczność, prawda? Razem z matką Ewą przybyła również siostra Anna Bałciak, delegatka matki na Stany Zjednoczone i Kanady, mieszkająca w Chicago. Solenizantem imieniny dzisiaj ma nasz główny celebrant, ksiądz Olek, więc księże, wszystkiego dobrego z okazji Twoich imienin. Niech Ci Bóg błogosławi, żebyś mógł jak najszybciej ten kościół tam w Mińsku wybudować.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Wszystkiego dobrego. Życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, Nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj,
Swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Królowo Polski, Święty Janie Pawle II.